Akcja.
To zrób akcję.
Dobra. I akcja.
Akcja. A kto ty jesteś?
Jest kliwy.
A co będziemy tutaj dzisiaj robili?
Czytać.
A co, o czym będziemy czytali?
A co?
O sowach! A lubisz sowy?
Tak.
A które?
Ten tutaj duży.
Ten tutaj duży.
Największy na świecie.
A jak on ma na imię?
Puścik.
Puchacz, a na imię ma Franek. A będziemy czytali dzisiaj fragment książki Rzecz o sowach.
Coś znalazłem.
Ptaki z pogranicza świata, symbol mądrości, tajemniczych mocy. O.
Zobacz.
Mech, tak? Bo sówki mają tutaj mech, żeby było im naturalnie. To co, Jasiu, posłuchamy chwileczkę, tak? No to posłuchamy. Dookoła kuli ziemskiej na sześćdziesiątym szóstym stopniu trzydziestej trzeciej minucie szerokości północnej istnieje niewidzialny krąg zwany arktycznym kołem podbiegunowym. Tu słońce nie zachodzi za horyzont podczas przesilenia letniego i nie wznosi się ponad nim podczas przesilenia zimowego, pozostawiając ziemię bądź w nieustannym dniu, bądź nocy przez wiele miesięcy. Powyżej tego kręgu drzewa wyglądają jak krzewy, rosnąc nisko ponad gruntem przez setki lat. W celu wykorzystania zdolności do wytwarzania energii ze światła słonecznego, drzewa potrzebują ciepła, którego tam brakuje. Czyli tam jest tak zimno, że drzewa są bardzo małe. Nie chcą rosnąć, tak, Jasiu?
Nawet jak coś to chce jego zrobić, to musi kupić to drzewo malutkie i tutaj zaczepić i jeszcze urosnąć na duże.
No. Tak, posadzimy tutaj też, Jasiu, drzewka. Tak jak poniżej pokrytych śniegiem szczytów górskich przebiega granica lasu, tak na ziemi w pobliżu biegunów istnieją nagie obszary, na których nie rosną żadne drzewa. Temperatura w tych rejonie spada aż do minus sześćdziesięciu siedmiu stopni Celsjusza i dochodzi aż do plus trzydziestu. Lecz średnia dzienna temperatura latem nie przekracza dziesięciu stopni Celsjusza. Mimo to Arktyka ze wszystkimi swoimi skrajnościami stanowi bogatą, specjalną niszę dla tych, którzy są gotowi stawić czoło jej dwubiegunowej huśtawce.
Mamy gdzieś drzewo takie inne.
No, mamy drzewo, taką specjalną korę tutaj przywieźliśmy, żeby sówki mogły sobie tutaj biegać, żeby czuły się tak jak w naturalnym środowisku. Potrzymaj chwileczkę, poczytamy jeszcze.
Sowa śnieżna jest jednym ze stworzeń, które potrafi przeżyć w tak zróżnicowanych warunkach. Specjalne przystosowania przysposobiły, przysposobiły ją do życia w Arktyce, polowania i przetrwania w miesiącach ciemnych, śniegu i lodzie. Dla sów polowanie w niemal całkowitej ciemności nie jest niczym szczególnym. Ich długie, cylindryczne oczy są naszpikowane specjalnymi komórkami, które pozwalają im widać, widzieć w ciemnościach. Matt Larson, biolog z Instytutu Badania Sów w stanie Montana, szedł dalej dwa kroki przede mną, w szybkim tempie kogoś, kto wędrując trzynaście lub szesnaście kilometrów na dzień. Co jakiś czas przystawał i oglądał przez lornetkę otwartą tundrę, dając mi czas, abym mogła go dogonić. Tego sierpniowego dnia, pod koniec sezonu lęgowego, szliśmy w kierunku gniazda, które mieliśmy skontrolować. Tam Matt po raz ostatni widział dorastające powoli pisklę, samicę sowy śnieżnej. Kiedy usłyszał ostre szczeknięcie samca sowy śnieżnej, zatrzymał się, obrócił do mnie i powiedział: ten samiec znany jest z tego, że atakuje. Uważaj! Był to ojciec pisklęcia, ten z rodziców, który pozostał, by karmić pisklę, do czasu, aż nauczy się ono latać. Wprawiona w osłupienie zrobiłam unik, starając się, by moja głowa i ramiona nie stały się łatwym celem, wyobrażając sobie, jak ojciec wyciąga swoje długie czarne szpony po moją głowę. Ataku sowy nie było na liście doświadczeń, które chciałam dzisiaj przeżyć.
A pod tym jest tak.
A ty się boisz sów, czy się nie boisz?
Nie.
A tych tutaj?
Nie.
A który... W ogóle? No troszeczkę się pewnie boimy, ale jesteśmy tutaj razem i dlatego nic złego nic się tutaj nie stanie.
A po drugiej stronie to jest taki cios.
Czytamy. Tak, poczytajmy jeszcze kawałeczek, tak?
Tak.
Mata poznałam kilka miesięcy wcześniej. Był w miejscowości Charlo w stanie Montana, gdzie wybrałam się na jeden dzień z ekipą Instytutu Badania Sów, aby szukać gniazd uszatki zwyczajnej. Matt, energiczny, entuzjastyczny i mający bardzo dużą wiedzę zarówno o sowach, jak i o otaczającym siedlisku, nauczył mnie, jak używać lornetki jako terenowego mikroskopu. Znalazł sowią wypluwkę na ziemi pod drzewem, na którym nocowały ptaki, a kiedy rozerwał ją na kawałki, znalazł maleńką żuchwę myszy. Co to jest, Jasiu, ta wypluwka?
To
O, to jest wypluwka. I ta wypluwka to jest właśnie to, co sowa wypluwa przez dziób. I tutaj znajdziemy wszystkie rzeczy, które zjadła przez ostatni tydzień. Po tym się poznaje, czy sówki są dobrze odżywiane, czy źle. Jest to suche jak wata. Będziemy musieli przyjść w przyszłym tygodniu to wszystko tutaj posprzątać. Pomożesz mi?
pomogę.
Dobra, jeszcze kawałek przeczytamy, fragmencik?
No to
Kawałeczek, tak?
Patrzymy dalej. Jeśli będzie lecieć w swoim kierunku, nie padaj tak po prostu na ziemię. On tylko skoryguje cel ataku. Matt ostrzegał, dając mi krótką lekcję. Jak uniknąć ataków sowy śnieżnej dla początkujących? Musisz wyczekać aż do ostatniej sekundy. Coś jak gra w tchórza z sową. Stałam z rozdziawionymi ustami, kiwając potakująco głową, jakby dotarło to do mnie pomimo strachu kłębiącego się w tej głowie.
Jacek, prawie już widzę sobie w deszcz.
Aha, jeszcze kawałeczek i kończymy. Gdy szliśmy, rozglądałam się po tundrze za puchatym, szarym pisklęciem. Było dobrze zakamuflowane na tle podłoża, w przeciwieństwie do swojego świecącego na biało ojca, który siedział na ziemi, poszczekując ostrzegawczo. O tej porze, pod koniec sezonu, matki pisklęcia nie było nigdzie widać. Odleciała stąd już wcześniej, aby w porę uzupełnić wyczerpane zapasy energii, by przetrwać bez przeszkód nadchodzącą długą, srogą zimę. To kto opiekuje się pisklęciem u sowy śnieżnej? Tata czy mama?
Tata.
Tata. A mama wtedy, kiedy wyklują się pisklęta, odlatuje, żeby się pożywić, bo jest bardzo zmęczona, tak?
Tak.
Dobrze. Resztę doczytamy pewnie w domu, co?
No.
No, to co? Podziękujemy wszystkim.
Pa.
Pa!